Witajcie, witajcie, witajcie. Z tej strony Luźny Lukaszero, jest ze mną Sowowuj.
A dzień dobry.
Gramy sobie w ligę na zimowej mapce, na bocie Smolder i Swain.
No.
Swain i Smolder.
Na Swain dostał buffy.
No, bardzo przyjemna mapka ogólnie. Fajnie, fajnie.
To tam w okularach.
Teraz tylko ten kakałko. <laughs>
Nie no, miksturkę leczenia chyba sobie wziąłeś, co nie? <laughs>
No tak, tak, nie? Miksturka leczenia też fajnie wygląda. No mówię, teraz tylko kakałko sobie zrobić.
Jeszcze te eliksiry pozmieniali.
No.
Szkoda, że od razu wszystkich przedmiotów tak nie jebli, ale... <laughs>
<laughs> Śnieżek pada.
O, jeszcze kurde mopki mają te kapelusze.
I tarcze jakieś. Gwiazdki takie.
I skarpety.
Fajnie. <laughs> Fajnie, fajnie. Podoba mi się ta mapa.
O Boże. Biała postać i od razu jej nie widać na tym śniegu.
Dziwnie to zabrzmiało.
No, a tak wracając, to Swain dostał fajnego buffa na E, że można to częściej rzucać. <laughs> I trochę więcej bije.
No, no git.
Tam się mniej many zabiera. No to już kurde chciała. Jezu, one na własne życzenie tracą życie.
No.
No dawaj Soraka, jeszcze raz tak wejdź do nas.
Mm.
No nie wierzę.
<laughs>
Powiem ci, trochę zrąbaliśmy, bo totema nie postawiłem, ale... <laughs>
Dobra, nieważne, ważne, że jest.
O Jezu. No dawaj na ataczek jeden. O Boże, jaka katapulta, czy ty to widzisz?
Ta, zajebista. Dawaj ją.
Boże, co ja zrobiłem? Nie pytaj, co ja zrobiłem. Chciałem jebnąć dasha i kuj, nie kliknąłem dasha, tylko E. Jezu, a mi kurde gra zaczęła w 40 FPS-a chodzić.
Myk. <laughs> Nie mogę.
Nie może ją załatwiłeś.
No załatwiłem. Leży tam.
Leży tam. Leży tam.
<laughs> Mogę.
Okej.
Nie mogę. Mogłem wziąć jakiego...
Okej.
Ty, mogłem sobie totema zmienić. Miałem takiego bałwanka dostałem z tych totemów.
Okay.
Co losowałem tam. <laughs> Na następny mecz wezmę. <laughs>
Dobra, no ale ja muszę się cofnąć.
Ja sobie jeszcze staszkę wezmę. Ale widzę, że Dariusz, kurde, coś zrobił.
Dariusz ciśnie.
Nie, coś zrobił w końcu. <laughs> Bardziej.
Dobrze no. Mapka fajna, bardzo mi się podoba.
Ja pewnie dużo tutaj szczegółów jest poukrywanych jeszcze, co nie?
No. Tylko ciężko tak patrzę na szczegóły. Bo kurde, jak się bijemy.
Ślimaczek. O, jakiś poro tu jest. Prezenty.
A ja mu pomogę.
O kurde, nie przyciągnąłem jej. <laughs> Co? No kurde, idź, a nie bijesz, Jezu. Nie wierzę.
Ale bijemy je. Fajnie, fajnie. Lubię tak tłuc.
Ty no zobacz, co ona robi. <laughs> Nie mogę. Raz wyszliśmy z rankingów, co nie?
Nie.
Coś mi się wydaje, że na tym aramie ludzie, kurde, nie odpierdzielali tak. Ona już wracać musi.
Jezus, stąd tam, ona już musi wracać.
<laughs>
I wraca.
O.
<laughs> To też zaraz wróci. <laughs> Albo nie, czekaj, ona się nie poddaje, ona się nie poddaje.
Dobrze.
<laughs> Nie mogę. W tym tempie to do nas dżungler powinien przyjść, ale chyba nie przyjdzie. A jeszcze siłę leczenia i tarcz mamy darmową? No to zarąbiście. Ach, kurde, nie. No ale powiem ci, ten bufik na Swaina, no.
Daję.
W sensie dużo pewnie nie daje, ale... <laughs> W sensie E trochę więcej bije, wiesz? Po prostu. Mimo że to trzymasz na pierwszym levelu, to zawsze te 10 obrażeń jakieś czy coś. Fajne, co nie? No i mana mi się skończyła. Dobra, czyli co? Lecimy po przedmiot, tylko gra przestała mi go polecać nagle.
<laughs> Jakie ten, nie? Ten duży inhibitor, nie?
Tak.
Jaki śmieszny.
Ciekawe, jak będzie wybuchło.
<laughs>
No bo to tak naprawdę jest małe miasteczko, to sobie pomyśl.
No, no. Ej, ja nie wiem.
Czy ona z tym zostanie? Tak.
Żeśmy dostali takich przeciwników, że
Nie no dobrze. <laughs> O takich przeciwników walczyłem.
na rankedach.
O Jezu.
Co ona robi? Kurde.
O ty kurde, ominęło. Nie no, dziwne te mówki. <laughs>
Dlaczego fajne, mi się podobają.
O ty kurde. <laughs>
Ne, no kurde.
Nie mogę.
Chłopie.
Co? <laughs> Jasne.
Wszystko mi podbierasz. Nieładnie. Nieładnie.
O. No, życie oddawaj.
Nieładnie tak robić.
No co, taszek w nią walnąłem i ty też.
A później, o, ADC taki słaby.
Twój był szybszy. No, ty jesteś słaby.
Czep się.
<laughs>
A!
No i co, nie dobiłeś jej sam.
Nie bywa. Ja nie moja postać nie dostała buffów. Tak jak twoja.
<laughs> Ty tam lepiej nie idź.
<laughs> Nie.
W szczególności samemu.
Nie. Mech, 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 mech. O, mamy towarzystwo na tym.
Jak to się mówi, łatwo. Nie blokuj mnie. <laughs> Musiałem jej przerwać.
Ale mam smoka.
No nie wierzę.
<laughs> Ja to powinienem mieć ten.
<laughs> Ty powinieneś porażenie brać na DCK jeszcze dodatkowo.
Ja to powinienem mieć ksywkę podkradacz smoków.
Ja się cofnę. <laughs>
Dobra. Szybki, piękny mecz będzie.
Też tak czuję coś. Chyba że przerąbiemy totalnie, ale <laughs> nie zanosi się na to.
<laughs>
Nie no, ale mapka na pewno lepsza niż kurde ta...
Nie no, mapa jest piękna.
To była ostatnio.
Mapa jest piękna.
Ta noksańska chyba była słaba, co nie?
Mhm.
W sensie, motyw byłby dobry, ale wiesz.
No tam dużo, dużo kwiatków było.
<laughs>
Dużo kwiatków było.
To była jeszcze inna. A co ostatnio była, to była ta... duchowego rozkwitu czy coś, co nie?
Mhm.
Wy tak pewni jesteście, że chcecie walczyć?
<laughs>
Nie.
Ty, oni tak pewni byli, że chcą walczyć, co nie?
No.
Nie wierzę. My aż tak nawet głupi nie jesteśmy.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Chyba że bierzemy pod uwagę ostatni mecz na Vayne.
<laughs> Weź przestań.
<laughs>
Mam złe wspomnienia z tym meczem.
No jestem ciekaw, kiedy się ich dżungler zainteresuje nami. Jak na razie nie widać tego. Myk. O ty kurde, ku nie mogę walnąć. Dobra. Nie musimy się martwić o ich dżunglera.
Takie ryzyko to żadne ryzyko.
Kurde, ile mają już tych spowolnień, co nie?
Ajajaj. Zabrakło zasięgu.
Wow, widziałeś jaka bomba? <laughs>
Prawo do rządzenia trzymane w mojej dłoni.
A, znowu 40 FPS-ów. Ty, to znowu mam 45 FPS-ów, jakby coś się kurwa blokowało na tej mapie nagle, wiesz?
A.
No wytyfy.
Opowiedz mi jeszcze raz o wszystkich przestępstwach, które popełniłem, a ja powiem ci, jak
Dobra.
Jezu, jeszcze tak prostego meczu to ja nie miałem.
Ej, dobra, nagle mi się gra zablokowała na 40 FPS-ach. Mniej więcej. Ani nie schodzi to w dół, ani do góry.
Tylko z nazwy.
Okej.
Przeciwnik pokonany.
Uuu. Biedny Joshua.
Dobra. Wyłączyłem oczekiwanie na synchronizację pionową i jest lepiej.
Ale że nie wzięli tego Zachena. Kurde, nikt nie chciał Zachena.
Ani nie zbanowali nic, kurde.
<clears throat> No nie.
Ja mówiłem, że trzeba było go wziąć na tego, na supporta.
Dziwne, dziwne. <laughs>
Takie lampki tu są po drodze. Chodź.
O, bitka.
Nie, mam killa.
Jeszcze nie zdali sobie sprawy, że mam
A! Czy ja sobie w ogóle w tym stałem?
Ja też w ogóle wstałem, nie?
<laughs>
Mówię, co jest?
Dobra.
sobie jak wiele pozostaje.
Ale pomogliśmy temu Viego chociaż.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ja poczekam na ten pancerz.
Ej, ale twardzi są. Muszę im przyznać, że kurde, minęło 15 minut.
A no ta, no.
Który mówi,
Dziwne.
<laughs>
<laughs>
naprawdę nie wygrywa.
Może myślą, że odrobią jeszcze straty.
Wydaje mi się, że bot ma małe szanse, tak szczerze. Mają jedną asystę na dwie osoby.
<laughs> Tam Joshua i tam.
Dwa trupy. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, poddali się.
A, poddali się rzeczywiście. Bot motor?
Dobra, czyli tam bańka pęka po prostu, tak?
Takiego jeszcze.
<laughs>
Aha.
No i największe obrażenie na mapie, dziękuję.
<laughs>
Pięknie rozpoczynamy nowy patch, mapę zimową, co nie?
Tak, tak, zgadza się. No dobra, to co? W tym odcinku będzie wszystko, nie?
Na to wychodzi.
No, to trzymajcie się.
Może i krótki, ale fajny.
<laughs>
<laughs>
No to co, trzymajcie się i do następnego.
Elu.
Elo.